Witam Was serdecznie wszystkich a, widzów. Dzisiaj widzimy się w O M S I dwa. Widzimy się w piękny, słoneczny dzień wiosenny. Słuchajcie, znajdujemy się w Bytomiu. Tak jak jest opis filmu, dzisiaj będzie Bytom, czyli południe Polski. A gdzie dokładnie? Słuchajcie, jak widzicie przede mną centrum handlowe Plejada. Centrum oddalone troszeczkę od um, ścisłego centrum Bytomia. Yy, właśnie nazywa się ono Plejada i dzisiaj będziemy startowali właśnie yy, z tego miejsca. Zaraz Wam yy, pokażę powolutku yy, dokładnie czym. Czy już rozpoznajecie tą sylwetkę, czy już rozpoznajecie tą markę? Jeśli tak, no macie bystry wzrok, a jeśli nie, to zaraz się wszystko, słuchajcie, okaże. Słuchajcie, z informacji, które ja się, że tak powiem, doczytałem, ponieważ przykro mi mówić, ale w Bytomiu niestety jeszcze osobiście moja noga nie postała, ale może się to kiedyś zmieni. Jest to jedno z większych centrum handlowych właśnie w okolicy Bytomia i wiele osób tutaj robi zakupy. Tak, już teraz widzicie, cóż to jest za pojazd. Jest to Solaris na linii siedemset pięćdziesiąt z Plejady, Miechowice, dokładnie do Bytomia, dworca kolejowego P K P. Czym będziemy jeździć dzisiaj? Słuchajcie, tak jak mówiłem Was, natomiast Solaris w wersji Urbino osiemnaście. Takim pojazdem jeszcze na moim kanale nie jechałem. Malowanie, że tak powiem, no nie jest z Bytomia, natomiast myślę, że nie będzie to, że tak powiem, stwarzało większego dla Was problemu. Autobus, słuchajcie, pochodzi z paczki autobusów marki właśnie Solaris i jest naprawdę bardzo świetnie wykonany. Tutaj zadbane są o wszystkie szczegóły, tak aby odpowiadał taki autobus tym autobusom, które widzimy po prostu na ulicach. Słuchajcie, na razie jest, drzwi są pozamykane. Ja zaraz będę miał odjazd właśnie w stronę Bytomia na właśnie tej linii, której właśnie Wam powiedziałem, siedemset pięćdziesiąt.
Dobrze, jak przedstawia się, słuchajcie, wnętrze tego pojazdu? Naprawdę też jest bardzo fajnie wykonane. Zresztą widzicie szczegółowość tutaj tych wszystkich napisów. Szyby są nawet fajnie tutaj opisane, wytłoczenia na siedzeniach, piękne obicia w naturalnych, że tak powiem, kolorach. Mamy tutaj również wyświetlacz, taki L C D z godziną, z wyświetlaną godziną i następnymi przystankami lampy, które oczywiście w nocy są, podświetlają wnętrze autobusu, poręcze w kolorze żółtym plus te uchwyty czarne. Także to wszystko jest tak na, naprawdę, że tak powiem, świetnie wykonane. No i to jest autobus przegubowy. Tutaj na środku mamy przegub, więc tutaj naprawdę słowa uznania dla twórców tych pojazdów. Dobra, słuchajcie, wnętrze autobusu też rewelacyjne, też wysoka jakość wykonania. Tutaj jeszcze mamy kamerę wewnętrzną. I jak widzicie, Ibis jest już tutaj ustawiony, czas sobie płynie. trzy minuty do odjazdu. A tutaj tabliczka z mm, poszczególnymi przystankami, a nie jest ich dużo, jak widzicie. Startujemy o godzinie szesnastej zero zero, czyli mniej więcej dwie minuty przed. Jeszcze nam zostało około dwóch minut. Dobra, słuchajcie. Uruchamiamy może silnik. Niech się już tutaj powietrze bije. Dobra, silniczek nam już chodzi. Już widzę, że pasażerowie się tutaj niecierpliwią. Zaciągnięty jest hamulec. Otworzymy drzwi. Niech sobie pasażerowie, słuchajcie, już siadają.
No i poczekamy sobie już na odjazd bezpośrednio w stronę Bytomia. No, jeszcze jest minutka czasu, także obejrzyjmy sobie jeszcze wnętrze autobusu. Słuchajcie, jest tutaj taki gorący, fajny guzik, którym, e, który troszeczkę wygląda, że tak powiem, śmiesznie, dlatego że, że tak powiem, wytłoczone ma ikonkę e, drzwi. Na początku ja myślałem, że to jest ikonka, słuchajcie, pa-, paliwa, w zasadzie C P N-u takiego. No natomiast okazuje się, że nie, że steruje otwieraniem i zamykaniem od razu całego kompletu poczwórnych drzwi. Ten żółty przycisk, słuchajcie, informuje nas, ja troszeczkę kierownicę sobie od-, odkręcę. Słuchajcie, pokazuje nam bezpośrednio wszystkie systemy, które są podstawowe dla funkcjonowania takiego autobusu. Tutaj mamy głównie, słuchajcie, ciśnienie w układzie hamulcowym i w tym zbiorniku, e, m, powietrza. Następnie temperatura. Pokazuje nam temperaturę, mm, cieczy chłodzącej i poziomu, słuchajcie, paliwa. Mamy dzisiaj, jak widzicie, połowę zbiornika paliwa. No i tutaj jest, yy, że tak powiem, ikonka całego autobusu. No i pokazuje nam w tej chwili, że wszystkie, wszystkie drzwi są pootwierane. No i jest dodatkowo zaciągnięty, słuchajcie, hamulec. Także tutaj takie, słuchajcie, słowo wstępu. Pasażerowie, że tak powiem, są już praktycznie załadowani. Nasz czas dobiega szesnasta zero zero, słuchajcie. Drive i lecimy. No, widzieliście tutaj ten golfik troszeczkę wymusił. Mimo wszystko miałem kierunkowskaz zbity. No i lecimy, słuchajcie, w stronę Bytomia. Słuchajcie, do tej scenerii tak naprawdę dotarłem niedawno. Ujrzałem ją na, na forum dotyczącym OMSI i jest to, nie jest to zupełnie nowy projekt, tylko mapa, która została, że tak powiem, ciut Ciut przerobiona. Coś myślałem, że mam z skrzynią, tak jakby się zawiesiła, ale mi wydaje się, że chyba już jest wszystko ok. Także słuchajcie, wracając do mapy, mapa jest przerobiona, dostosowana tutaj do O M S I dwa. Pewnie jakieś poprawki został tutaj autor wprowadził, aby to możliwie najlepiej, e, pracowało, współpracowało właśnie z O M S I dwa. E, oczywiście, słuchajcie, no zdarzają się jakieś mm, przycięcia delikatne na mapie. Wiadomo, że optymalizacja nie zawsze nie, udaje się do końca, ale mimo wszystko naprawdę ostatnio zauważyłem, że jest, y, duży postęp w tworzeniu tych, tych map, w tworzeniu mm, nowych miejsc, gdzie by można sobie, ym, pojeździć autobusami, czy też tutaj stricte miejskimi, tymi niskopodłogowymi, czy też tymi, e, tak zwanymi P K S-ami na tych trasach już poza, e, poza miejskich. Także na pewno, na pewno, mm, słuchajcie, ja będę chciał, e, przedstawiać co jakiś czas coś, co wyszło nowego. Mm, Wydaje mi się, że ten projekt Bytom, mm, wcześniej oczywiście już był, natomiast jest tutaj taka dosyć nowa łatka, mm, wprowadzająca jakieś tam pewne, pewne elementy. A co ten Mercedes tak stanął na pasach? No pięknie, panie, pięknie. No dobrze, zielone już mamy, więc startujemy. Tutaj już parę, słuchajcie, tras wykonałem na tym Bytomiu. Mm, I ta trasa tak naprawdę no, nie jest wymagająca specjalnie. E, nie jest też długa. E, specjalnie przed, e, nagraniem właśnie tego odcinka dla Was przejrzałem sobie Google Maps, jak to wszystko wygląda. No i te centrum, mówię, Plejada jest troszeczkę na ciut z boku Bytomia. Kto jest z tych rejonów, chętnie niech się wypowie, jak to wygląda, e, w rzeczywistości, ponieważ wiem, że ta mapa też jest, e, już z jakiegoś czasu, może być troszkę nieaktualna.
I słuchajcie, odległość z dworca P K P w Bytomiu do właśnie centrum handlowego Plejada wynosi niespełna, słuchajcie, sześć kilometrów. Także nie jest to dużo. Tak naprawdę sześć kilometrów to jest tak zwany rzut beretem. Zresztą też widzicie po rozpisce, e, przystanków, tak naprawdę tych przystanków jest niewiele. No ale chodzi o to, że jest po prostu stworzona kolejna mapa, na której można sobie pojeździć. No i być może ten projekt, czy ten autor, słuchajcie, tej mapy, e, postara się o wprowadzenie może, słuchajcie, kolejnej linii, a byłoby naprawdę fajnie. Kolejne miasto do objeżdżania, do zwiedzania. No i tutaj widziałem na y, mapie Google Maps właśnie ten wiadukt, w który teraz będę przejeżdżał. Y, służy do y, transportu kolejowego, transportu towarowego kolejowego do kopalni, do kopalni węgla. Jeżeli ktoś jest, mówię, z tych okolic tutaj, to napiszcie też w swoich komentarzach, jak to mniej więcej w rzeczywistości wygląda. I jestem bardzo ciekawy, słuchajcie, czy naprawdę ta linia właśnie siedemset pięćdziesiąt w Bytomiu jeszcze w dzisiejszych, że tak powiem, czasach realnie jeszcze funkcjonuje. A jeżeli jest podobna linia, to jaki ma numer? Także jeśli ktoś jest z tych okolic i ogląda, napiszcie parę słów. Też inni się od razu dowiedzą, jak to wygląda. Także dzisiaj Solaris Urbino osiemnaście na linii. Zauważyłem, że tutaj naprawdę tych pasażerów w niektórych godzinach jest naprawdę sporo. No i dobra. Startujemy z przystanku.
Oddanie tutaj tych budynków no całkiem fajnie, takie realne, no to widzimy na końcu Biedronka po lewej stronie się znajduje budynki. Podejrzewam, że autor chciał oddać jak najbardziej wiernie tą ulicę, bo tak naprawdę jest to, to najdłuższa ulica, po której się tutaj jedzie na tej linii. Więc zapewne, zapewne yy, będzie się, że tak powiem, pokrywało to z rzeczywistością. No ale tutaj też znowu zwracam się cały czas do, do Was, widzowie, czy tak faktycznie to mniej więcej wygląda, bo, bo wiem, że w Wałbrzychu tutaj ludzie pisali, że, że faktycznie są pod wrażeniem dokładności odwzorowania tego miasta, a tutaj w Bytomiu naprawdę też mi się podoba, jak to wszystko jest porobione. Więc też jestem, mówię, bardzo ciekawy waszej opinii. No i kolejny przystanek mamy. E, aha, <laughs> słuchajcie, co mi się tutaj rzuca, że tak powiem, w oczy, no to na pewno autor tej mapy też, że tak powiem, odwzorował to mniej więcej, jak to, jak to ma miejsce. Zauważyliście, że ten autobus strasznie często tutaj podskakuje na tych nierównościach, na dziurach. Niektóre dziury są tutaj mocno połatane, no ale właśnie to powoduje to, że ten autobus tak się zachowuje. Może nie przedziwnie, bo dosyć charakterystycznie, natomiast, natomiast tutaj ta droga jest faktycznie taka wyboista, nierówna. I tutaj znowu po raz <laughs> już chyba kolejny dzisiaj, słuchajcie, zwracam się właśnie do Was, byście opisali, czy faktycznie te drogi w takim stanie, czy podobnym są właśnie w Bytomiu, czy już ten stan nawierzchni został poprawiony. No to też jest taka, że tak powiem, ciekawostka. Tak jak wiecie, no mapy czasami są budowane jeszcze do O M S I jeden, czyli z jakiś czas już do tyłu. No i dostosowywane są właśnie do, do OMSI dwójeczki. No i tutaj mogą właśnie być jakieś już różnice w związku z tym, że, że to już jakiś czas temu OMSI jeden została wydana. No dobra, słuchajcie, już widzę, że dojeżdżamy powoli już do centrum Bytomia. Za chwilę będzie, e, za chwilę będzie już dworzec P K P. No właśnie już po prawej stronie go widać, także tutaj sobie wjeżdżamy i zajmujemy. Tutaj jest dla siedemset pięćdziesiąt miejsce prosto. Otwieramy i dziękujemy za oglądanie. Całkiem fajny autobus, bardzo fajna mapa, także polecam ją Wam serdecznie, jeżeli chcecie sobie pojeździć. Trasa no nie jest zbyt długa, ale jest yy, zawsze, że tak powiem, w innym miejscu, innej lokacji i możemy coś zawsze innego sobie yy, zobaczyć. Ja Wam już serdecznie będę dzisiaj dziękował. Dzisiaj taki troszeczkę krótszy odcinek, ale myślę, że jakieś swoje doświadczenia, jakieś swoje przemyślenia, spostrzeżenia macie i bardzo serdecznie chciałbym, żebyście je po prostu zawarli tu w komentarzu, w komentarzach pod filmem. Ja Wam już dzisiaj serdecznie dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was i do usłyszenia. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!